Cześć, witam was w nowym odcinku Bioshock z błyszczącą Infinity. Boże, co ja gadam? Z błyszczącą Elizabeth. Czy do tych panów już podszedłem i wziąłem?
Go ahead.
Dobra, sprawdźmy, co tu jest. W ogóle taka... Oj, ktoś tam idzie. Turu, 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 turu. Koniec. O kurde, skąd wy tu jesteście? Masz amunicję? Dzięki. Uh! Dużo was tu. Nawet za dużo. Cholera jasna, no. Okej. Okej. Kurde, sole mi się kończą. Ała, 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 ała. Dzięki za sól. Muszę uważać teraz. Kurde, ten ładuje we mnie. Dobra, następny. Kurde, trochę głośno mi się wydaje. No. Dzięki. Kurde, no. No to wam się przyda. O. No gdzie jesteś? Tu jesteś. Trrrr. Bardzo dobrze. <clears throat> Teraz sobie tylko musimy... Znaczy musimy. Muszę pozamieniać rzeczy. Co ty, coś tu leży. A, to jest to. Ale krwi. Uuu. Ale ja wolę znacznie tą broń. Co tam, Elizabeth, znalazłaś? Czekaj, bo przeszukajmy, może tu coś ciekawego jest. A ja tak chodzę, chodzę. I nic. Czemu się zamartwiasz? El. Eli, Eli.
Footsteps seem to go down to the vault.
No, prowadzą, prowadzą. Co ja zrobiłem? Aha, Boże. Gdzie? Mamy iść tam, ale czekaj, Elizabeth, bo tu coś pewnie będzie. Tu coś jest. Tu również. I tu, o. Takie smaczki to ja nie będę opuszczał. Tu nic, ale tu mamy. Mhm. Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma. <clears throat> O, tu możemy otworzyć. Ale burdel.
fifty percent.
What's that?
Co tam jest?
fifty percent of everything people earn here goes right to Comstock as a tithe.
I gotta get me a job in the profit business.
Tam coś błyszczy, to zaraz to sprawdzimy. Dobra, akceptuj. Nakrycie głowy. Użyję. A co mi tam? <clears throat> Już chyba w sumie tu nic nie ma. Tu coś błyszczy. Pieniążki. Ech, pieniążki kochane, kiedy was dostanę? Jak ten burak zaraz mi tu wstanie. Zarymowałem, ojej. Dobra, idziemy w te miejsce, gdzie muszę się udać. Czyli idziemy tu. Przeładujmy. Dobrze idę? Dobrze. Tu nic. Tu, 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 tu. Aha. Wiem, że muszę tam iść, ale ja tu chcę posprawdzać. Czy czasem... Czy... O, o, coś było, coś było. No. Dobra, biorę wszystko. O! Hop. <clears throat> Nic nie. Co, Elizabeth? Ależ ty seksownie wyglądasz w tym wdzianku. Działasz na me... Mm, na me... Na mą wyobraźnię. Coś było? Mam iść tam. A czy tu coś jest? Nie. Zaczynam się... O kurde, no nie, z tym będę walczył, tak? Mam za mało amunicji. No co ty nie powiesz? Aha. Kada.
I've got ammo!
Masz amunicję? Świetnie.
That's it.
Dobra.
Sniper, get down!
Snajper? O kurde, widzę, widzę, widzę go. Zaraz go lutnę.
I'll see what else I can find.
No, chyba zniknął. <laughs> Chodź, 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 chodź tu. Tu wyjdziesz, tak? Nie. Dobra. Wow. Wszyscy? No, no wszyscy. Okej. Teraz pozbierajmy, co tu ciekawego oni nam zostawili. Przeszukaj biurka. No szukam, szukam. Nioch, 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 nioch. No właśnie miałem się odnieść do tego, co chciałem wcześniej powiedzieć. Nie wiem, czemu ta seria jest tak hejcona przez oglądających. Zaprzeczenie, jeżeli, jeżeli wy myślicie, jeżeli będziecie hejcili mi odcinki, bo chcecie K F A, to się grubo mylicie. A jeżeli hejtujecie i, i dajecie...
Want to hold on to this?
No pewnie, że chcę pieniążki. Dzięki. <clears throat> A jak hejtu-, hejtujecie, a wam się coś nie podoba, napiszcie kuźwa w materiale, nie podoba mi się twój sposób komentowania, yy, lub coś innego, a nie kuźwa odcinek wyemitowany i zaraz yy, tylko ła-, łapka w dół od razu. No ludzie, no. Ogarnijcie się trochę. Wkurza mnie takie coś, takie podejście ludzi, którzy są tylko dla jednej serii i I coś mnie tu straszy. No jak nie jest ta seria, no to oczywiście... <coughs> Przepraszam. No i oczywiście jest tak, że jak jest ta seria, to oczywiście zero łapek w dół. No a nie będę mówił, o jaką serię mi chodzi, bo zaraz ktoś tam przyjdzie, też zacznie łapkować w dół, specjalnie mi na złość robić. A ja po prostu nie mam ochoty. Co to jest? Nowe spodnie. Pewnie, że będę używał, będę jak pirat. Tu coś jest. Wow, dużo rzeczy i hot dogów, innych bzdety, bzdet. Aha. I co my tu mamy? Cholera jasna. Gdzieś zniknął?
And if I do this, this uh, sabotage, all their patents, all of them, Mister Fink. Now, why does the Prophet want you For the same reason Lady Comstock lies buried.
Hmm. Co my tu ciekawego mamy?
The child. And why does he want me to do it?
Coś tu migało? O.
Because only you can make it seem an accident.
Elizabeth?
I don't think that's the real Lady Comstock.
Zobaczymy, co jest w tym sejfie. O! <clears throat> I woksofon.
I think she's... I think she's a combination of herself and my feelings towards her.
What do you mean?
I'm just so angry. At her and at my father. I think she's her, but she's also partly me.
Aha.
I, I'm not even sure I understand it myself.
Rozumiem. A przeszukaj ten sejf.
Need a lockpicked.
<clears throat>
Child's play.
Dobra. Co nam tutaj mówi? <clears throat> Lady Comstock.
Lutece says the bastard is a creation not of her womb, but of some unholy science. I do not know which is true. The child is no more divine than I. What says that from my husband's prophecy? He begs my silence, but I can only offer him forgiveness. But with repentance comes truth.
Cholera jasna. No co to jest, no?
I can suffer his lies no longer.
Znowu? A no znowu. Amunicja? Dzięki. Kurde, ale co to ma znaczyć? Ale ona szybko nic nie... Ja nie mogę. Zaraz zginę, no. Z czym się lufa przegrzała? Kurde, to nie działa w ogóle na nich. Na nią, ała.
Cholera, no zaraz zginę, no. Ratunku. O, tu coś jest. Coś błyszczy, może sole? Tak jest. No chodź tu, chodź tu. Czemu nie mogę strzelać? Aha, bo zero ten.
You need this!
No pewnie, że potrzebuję amunicji. Kurde, no. Tak, ze snajperką będę strzelał, fajnie. Kurde, ile ona ma tego życia? No ja nie mogę, no. Muszę zmienić. Kurde, no. Elizabeth, moja pielęgniareczko. <clears throat> Proszę mnie tutaj... Proszę mnie tutaj podleczyć. Co tu leży? O, woksofon kolejny.
The Archangel tells me that Columbia will only survive so long as my line sits the throne. Yet Lady Comstock produces no child. I have done what a man can do, yet there is no child.
Strasznie twarda ona jest.
But she refuses to help.
Kurde, no będę tu ginął non stop. Fuck. No, no raczej podawać cały czas leki to... To trochę niezdrowo, kurde. Kurde, gdzie ja idę? A tu mam coś... Tu mam coś ciekawego. To się w sumie przyda. Co to jest? Nie wiem. Dobra. Teraz idziemy tędy. I tędy. Op. Do widzenia, no. Co to takie słabe? Czemu ona taka mocna tu jest? Ja nie mogę. Oj, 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 oj. Nie no, poziom trudności jest tu przesadzony. Ała. No. No jeszcze czy... Cholera, ładnie się tu będę męczył. Dobra, może... Nie, ze snajperką nie pójdę na nią, no kurde. Najgorzej, że jej tak dużo życia zostało. Kurde, no. Ile ona jeszcze wytrzyma? Zdrowie, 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 zdrowie. Dzięki. Ała. Kurde, no. No chodź tu, no. Gdzie on jest? Kurde.
That's all I have.
O kurde, no. Ratunku! Co to jest? Wytrych, pieniążki. Ja potrzebuję czegoś innego, no. Wow. Spadam. Tu coś jest. Amunicja do... Nie do tego, co chciałem. Kurde. O! Wow! Cholera jasna, no. Dajcie mi tą głupią, głupią dziewczynę. Gdzie ona jest? Tu. Wow! Ale mi zmiotło. Nie, um nie umrę. Póki jesteś moją pielęgniareczką, na pewno nie umrę. Kurde, no. Nie tędy. Elizabeth, nie przepychaj mnie. A jednak tędy. Dobra. Może jakiś inny czar na, na nie. O, ten się przyda w sumie. Hop! Łącie, gdzie jesteś? Szmato. Zaraz tam... No gdzie, gdzie? Chodź tu, chodź tu. O kurde. U. No hej. Wow. Nieźle. Elizabeth, mogłabyś mi pomóc?
Okay, catch!
Dzięki. Gdzie ta szmira jest? Tam jest, kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Zamknij się. Ale fuks. Dobra. Przeszukajmy teraz wszystkie rzeczy. Na pewno się przydadzą. Tu jest krew. O. Ile to jest tego? Dobra, może być. Mm. Tu nie. Życie by się przydało w sumie. W którą stronę? Wiem, że tam była e, ta... E, co to było? Nie no. Chociaż Elizabeth, ty mnie nie strasz tymi swoimi bucikami. Dobra, tędy. Tędy. Tu było coś... O, tu właśnie, o tym mówiłem. Tylko nie wiem, co tu jest dokładnie. O, bardzo się przyda. Teczka. Sól sto procent. Eee, amunicja do karabinu też by się przydała.
Dobra, pełny. I to wszystko. <clears throat> Tędy? Na pewno? Ano. Elizabeth, idziemy? Gdzie jest ta? Tu. Opuszczamy obszar. Dobra, to będzie tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Trochę był chaotyczny, ale był fajny, nie, Elizabeth? Prawda, że tak? Nie? To nie. Dobra, to do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Prawda, Elizabeth? Tak. No właśnie, to cześć.